Cześć, witajcie na kanale Rizzer w kolejnym odcinku unboxingów i recenzji. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać naprawdę malutką klawiaturę od firmy Cooler Master. Jest to model MK730, czyli mniejszy brat klawiatury MK750. Mniejszy dlatego, że pozbawiony klawiatury numerycznej i zobaczcie, klawiatura jest naprawdę niewielka, można ją spokojnie przenosić jedną dłonią, zmieścić na każdym biurku. I jest to klawiatura porządnie wykonana, za którą będziemy musieli zapłacić około 500-550 zł. Natomiast posłuchajcie, dlaczego warto, a dlaczego też nie warto, bo na pewno znajdziemy tutaj jakieś wady. Cooler Master na pewno kojarzycie markę głównie z obudów, zasilaczy i przede wszystkim z chłodzenia, jak sama nazwa wskazuje, ale tworzą też wiele różnych peryferiów, klawiatur, myszki, słuchawki, nawet monitory, więc sprawdzimy, jak wypada tutaj ta klawiatura. Zacznę od pierwszego wrażenia. Klawiatura przychodzi ładnie zapakowana, wszystkie elementy są spakowane, no i dostajemy właśnie też dodatki. Przede wszystkim albo między innymi dodatkowe keycapy, które możemy sobie zamienić fioletowe na wsad, strzałki i escape i narzędzie, urządzonko, dzięki którym możemy w łatwiejszy sposób te klawisze wyciągać. Klawiatura jest też wyposażona w podkładkę, nie wszystkie klawiatury są. Warto, żeby ta klawiatura, bo ona też jest trochę wyższa, taką podpórkę miała. Uwierzcie mi, że to dodaje bardzo ciekawy, fajny efekt i sama podpórka jest bardzo fajnie wykonana. Ma 6 ślizgaczy pod spodem. Materiał, który tutaj jest użyty, to nie jest ani skóra, ani skóra ekologiczna, ale taki bardzo fajny, przyjemny w dotyku materiał, na którym zostają ślady, ale tylko przez taki krótki moment, one później się rozmywają. No i oczywiście gąbeczka, która też się dostosuje do ciężaru naszych nadgarstków, naszych przedramion, żeby było im bardzo wygodnie. Więc to jest ważny element i on ma fajne dodatkowy gadżecik, magnesy, dzięki którym lekko się dosuwa ta podpórka do naszej klawiatury i jeżeli będziemy trochę przesuwać tą klawiaturą, to ona będzie tam lekko, ale bardzo leciutko trzymała te nasze magnesy, dlatego że podczas używania ta podpórka w ogóle się nie rusza razem z klawiaturą i możemy jej wygodnie używać. Dostajemy też kabel w oplocie, odłączany kabel, co jest moim zdaniem bardzo ważne. Na przykład jak chcemy sobie wyczyścić klawiaturę, możemy odłączyć kabel od klawiatury, wyczyścić, przedmuchać i podłączyć z powrotem. Nie musimy sięgać pod biurko, żeby wyjmować z USB. Dla mnie to jest plus i tutaj dodatkowy plus, ten kabelek jest bardzo fajnie schowany w ten sposób, że możemy go wcisnąć tutaj pod spód i dzięki czemu, gdy na przykład dostawiamy klawiaturę do ściany, to nie będziemy uszkadzać w miejscu łączenia kabla naszego przewodu, tylko już tutaj dalej, gdzie ten kabel jest lepiej zabezpieczony, bo wiadomo, że przy tej końcówce tam najczęściej może dochodzić do awarii. No i sama klawiatura rzeczywiście jest bardzo malutka, niewielka, natomiast jest trochę gruba, jest lekko podniesiona, to na pewno będzie ważne dla niektórych osób, dlatego właśnie ważne jest to, żeby mieć też tą podpórkę. Sama klawiatura dookoła plastikowa, natomiast na górze pod klawiszami takie szczotkowane aluminium, ciepłe w dotyku, nie jest zimne. I same klawisze bardzo ładnie wyglądające, przyjemna czcionka, taka standardowa dosyć, więc tutaj nie ma żadnych udziwnień. I klawisze są w takim satynowym, podkryte taką satynową powierzchnią, dzięki której będą się troszeczkę mniej brudzić i nie ma też żadnych wgłębień, więc jeżeli ten brud będzie się osadzał na tych klawiszach, które najczęściej używamy, wsad i tak dalej, to będzie łatwo tą klawiaturę wyczyścić też, jeżeli sobie będziemy mogli wyjąć te przyciski w bardzo łatwy sposób, używając tego narzędzia. Klawiatura posiada bardzo wiele bogatą paletę barw, kolorów, podświetleń. Oprócz tego, że mamy podświetlone klawisze i możemy je podświetlić na bardzo wiele różnych metod, bo możemy sobie zrobić falę, możemy ustawić jakieś przyciski. Tego jest naprawdę dużo już w oprogramowaniu. To dodatkowo mamy podświetloną przednią listwę i dwie boczne listwy, dzięki czemu wieczorem w nocy taki jest dodatkowy fajny efekt tego podświetlenia naszych klawiszy. I samo podświetlenie jest mocne, te kolory są głębokie i ładnie tutaj wszystko przelatuje, na przykład jak używam właśnie fali, te podświetlenie ładnie będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o konstrukcję naszej klawiatury, to oczywiście już przełączniki Cherry MX to już jest standard. Jeżeli chcemy mieć dobrą klawiaturę mechaniczną, to właśnie takie przełączniki. W tym przypadku są brązowe, więc one są ciche, a same przyciski są z takim wyraźnym naciskiem. Gdy naciskamy ten przycisk na przykład podczas grania czy podczas pisania, to my odczuwamy, że ten przycisk jest faktycznie włączany, dzięki czemu no, my dostajemy informację zwrotną, że przycisnęliśmy ten przycisk, więc pisanie może być dla niektórych z początku trochę niewygodne, ale przy grach mamy pewność, że akurat ten przycisk, który chcemy, jest wciśnięty, że nie naciśniemy przypadkiem na przykład zamiast DF, bo my ten przycisk po prostu musimy lekko docisnąć. Klawiatura jest niewielka, pozbawiona tych dodatkowych klawiszy, ale to nie znaczy, że nie możemy jej użytkować w różnorodny sposób, przełączając różne opcje na klawiaturze.
Przede wszystkim możemy sobie zaprogramować makra po to, żebyśmy ich mogli od razu używać z poziomu klawiatury i tutaj tych opcji mamy dużo. Możemy też sterować podświetleniem na wielorakie różne sposoby, bo tych podświetleń jest, tak jak powiedziałem wcześniej, bardzo dużo i możemy to sobie wszystko przełączać już na klawiaturze. Nie musimy wychodzić do oprogramowania, tak jak w wielu innych klawiaturach innych marek, tylko możemy to robić standardowo z poziomu klawiatury. Możemy też ustawić swoje wcześniej różne profile po to, żebyśmy mieli przygotowane już tutaj możliwość przełączania się między tymi profilami już z poziomu klawiatury bez wchodzenia w oprogramowanie. Klawiatura ma w sobie już najnowszą technologię, mamy tutaj procesor 32-bitowy ARM Cortex, dzięki czemu właśnie nasze akcje będą od razu dostarczane do naszego komputera bez żadnych opóźnień i dzięki tej klawiaturze, szczególnie to będzie ważne w grach FPS czy w jakiś może MMORPG, przycisk, który naciśniecie, jest od razu, ta komenda będzie wydana w waszej grze. To, czego mi zabrakło w tej klawiaturze, co jest spowodowane tym, że mamy tą klawiaturę kompaktową, to niestety brak rolki głośności i przycisków, żeby sobie tą głośnością operować. Możemy to zrobić za pomocą przycisku FN, czyli tutaj akurat w tym przypadku za pomocą przycisku Cooler Master i Page Up, Page Down i sobie ściszyć, zgłosić. Natomiast moim zdaniem lepszym, ciekawszym rozwiązaniem w klawiaturach jest rolka, którą możemy sobie zgłaśniać, ściszyć albo pokrętło ewentualnie. To jest bardzo przydatne w takim codziennym użytkowaniu. Również inne klawisze multimedialne też tutaj możemy użytkować za pomocą właśnie tego przycisku FN, tak jak w laptopach na przykład. Możemy przełączać piosenki, zatrzymywać, pauzować filmy, więc te wszystkie opcje się tutaj znalazły. Podsumowując, bardzo udany model klawiatury. Jest to już klawiatura z tej wyższej półki, więc dla niektórych na pewno cena będzie minusem, około 550 zł obecnie. Link macie w opisie, więc możecie sprawdzić sobie bieżącą cenę, która jest w różnych sklepach. Sama klawiatura jest naprawdę dobrze wykonana. Materiał, z którego zostały zrobione tutaj odpowiednie komponenty, to już jest tej wyższej klasy. Myślę, że można szczerze powiedzieć, że klawiatura jest dobrze zbudowana. Sam efekt wizualny pozytywny, ale to możecie sami oczywiście ocenić, jak waszym zdaniem wygląda. Bardzo ładne podświetlenie, wiele różnych możliwości. Niestety brak pokrętła, zgłaśniania, ściszania to jest dla mnie duży minus, a jeżeli komuś brakuje klawiszy numerycznych, no to niech nie szuka klawiatury właśnie TKL, ale może się zaopatrzyć w klawiaturę MK750. To jest dosłownie ta sama klawiatura, tylko są dodatkowe przyciski numeryczne i przyciski multimedialne dodatkowe, że nie musimy już tego FN używać. Wiele różnych dodatków do klawiatury, takich jak dodatkowe przyciski, podkładka pod nadgarstki magnetyczna, bardzo wygodna, naprawdę bardzo jedna z lepszych podkładek, które mogłem użytkować.
Mamy też makra, możemy je sobie zaprogramować. Wiele różnych trybów oświetlenia, które możemy przyłączać bezpośrednio już w klawiaturze. Nie musimy wychodzić do oprogramowania, ale oprogramowanie też jest i tam to wszystko możemy sobie zrobić. Możemy właśnie zaprogramować makra, różne tryby oświetlenia i wiele innych opcji, na przykład wyłączyć niektóre przyciski, jeżeli nie chcemy, za pomocą oprogramowania jest już to wykonalne. Mała, kompaktowa, lekka i stabilna na biurku, ona się nie przemieszcza, jeżeli jej użytkujemy. Gdy pisałem, gdy grałem, ta klawiatura pozostawała w tym samym miejscu, więc jeżeli Wam się podoba, to mogę Wam ją na pewno polecić. Pamiętajcie o tym, że przyciski są nieco mocniej trzeba wcisnąć. To jest taka typowa klawiatura gamingowa, głównie właśnie stworzona do FPS-ów. Z mojej strony dzisiaj to będzie wszystko. Dzięki za oglądanie. Zostawcie komentarz, dajcie znać, co sądzicie o tej klawiaturze. Może macie jakieś pytania, to też zapraszam na streamy, chętnie odpowiem. Łapka w górę. Osoby nowe na kanale zachęcam do zasubskrybowania kanału i mam nadzieję, że widzimy się w następnych gameplayach na kanale albo też recenzjach. Cześć!